30 sierpnia 1914 roku rosyjska artyleria ostrzelała Szczytno. Jej działa ustawione były na pagórkach pod Lemanami i przy drodze Szczytno-Olszyny. 3 dni wcześniej, bo 27 sierpnia wycofujące się ze Szczytna oddziały korpusu generała Błagowieszczańskiego podpaliły miasto. Spłonęła ulica Rynkowa, browar Daumów i plebania katolicka. Resztę zniszczeń dopełniły spadające na miasto pociski artyleryjskie. Po wywołanym przez Rosjan pożarze i ostrzale Szczytno było zrujnowane. Na szczęście przetrwał najstarszy zachowany w całości budynek, czyli kościół ewangelicki. Zniszczeniu uległo tu wówczas 156 domów oraz 321 zabudowań gospodarczych. W trakcie wojny fakt zniszczenia miast przez przeciwnika wszystkie strony starały się jak najlepiej wykorzystać propagandowo. Bez wątpienia również w przypadku Szczytna uznano za wskazane, by pokazać w całych Niemczech skalę zniszczeń oraz wynikające z nich rzekomo wyjątkowe rosyjskie barbarzyństwo. Świetnie nadawały się do tego masowo rozsyłane po całym kraju przez żołnierzy pocztówki. Część tych kartek, tak zwana zielona seria, wydana była w Berlinie i były one jednocześnie cegiełkami na odbudowę miasta. Na pocztówkach często umieszczano informację, kto dokonał zniszczeń. Tak też zrobiono z kartką przedstawiającą uszkodzony kościół katolicki, w opisie której znalazła się informacja, że kościół uszkodzili Rosjanie. Jednak w tym przypadku jest to raczej nieprawdziwa informacja. Według relacji księdza Hallera kościół uszkodzili Niemcy, strzelając do ukrytego na wieży rosyjskiego obserwatora.
8 czerwca 1915 roku w Berlinie powstało Stowarzyszenie Pomocy Wojennej dla Miasta i Powiatu Szczycieńskiego. Berlin objął patronat nad odbudową Szczytna. 14 marca 1916 roku powstało Wiedeńskie Stowarzyszenie Pomocy Wojennej dla Szczytna, na czele którego stanął burmistrz Wiednia. Mieszkańcy Wiednia postanowili wybudować w Szczytnie nowy ratusz. Powstał nawet jego projekt autorstwa światowej sławy wiedeńskiego architekta Józefa Hoffmana, który osobiście wybrał się do Szczytna, by obejrzeć miejsce, w którym miał stanąć przyszły ratusz. Projekt powstał, ale władze miejskie uznały, że nie pasuje on do architektury wschodniopruskiego miasta. Nowy ratusz powstał dopiero w latach 30. XX wieku. Paradoksalnie, mimo trwającej wojny, Niemcy wykorzystali zniszczenia do upiększenia i unowocześnienia miasta. Na przykład browar nie dość, że został odbudowany, to jeszcze znacząco powiększono jego możliwości produkcyjne. Dzięki odbudowie miasta poszerzono całkowicie zniszczoną ulicę Rynkową, obecnie Odrodzenia, a po obu jej stronach wzniesiono funkcjonalne i estetyczne kamienice.